Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy kiełbasę hutnicką, hutnika. Była górnika, są góralskie, są śląskie, są drwala, a dzisiaj przyszedł czas na hutnika. Widzieliście, to są stare, o, tak bywa na zakładzie. Na zakładzie wszyscy pracują. Jak zauważycie, mamy tutaj sól i saletrę. Zobaczcie, jakie to były proporcje, jak mało tej saletry jest. Kiedyś się dawało 2,40. Zobaczcie, jakie to było mocno solone. My teraz dajemy peklo soli kilo 70, a nie 2,40. To jest jeszcze saletra. Więc zdecydowanie ludzie coraz mniej solą. No chyba dobrze. A dlaczego taka kiełbasa? Bo wpadłem na pomysł, że muszę zrobić coś z karkówką. Na święta ludzie do oporu. Ile karkówek świniak by nie bał, tyle by zeszło. Najlepiej, żeby był obłożony karkówkami, bo wszyscy chcą na święta karkówkę. Ale po świętach przychodzi styczeń, luty, nawet jeszcze część marca. Przepraszam. Poczeka telefon. Przychodzi,
Ale to może Marcin dzwoni, może odbierz.
to tym bardziej nie odbieram.
Pozdrowienia, Marcin.
<laughs> Słuchajcie, wybiło mi to. W każdym bądź razie wszystkie zakłady wiedzą, każdy, kto pracuje w zakładzie mięsnym, wie, że po świętach nigdzie, że po świętach karkówka w ogóle nie idzie. Nikt nie jest zainteresowany karkówką, więc dzisiaj zrobimy alternatywę dla karkówki. To będzie więc kiełbasa hutnika. Tutaj zamiast chudej dwójki peklowanej damy karkóweczkę, wołowina normalnie. To jest 10%. I też zrobimy karkówkę pieczoną, parzoną i później podpiekaną. O, tak dokładnie. No bo balerony wszyscy wiedzą, jak robimy. Kiedyś może zrobimy jakiś baleron, a może dzisiaj, nie wiem, zobaczę. Także ja Was zapraszam na film. Tym nudnym wstępem zapraszam Was na film. A do tej wędliny użyjemy dwóch mięs. Wołowiny i wieprzowiny. Wołowinka, taka ładna 80. I wieprzowina, tym razem całe mięśnie, karkówka. Często na zakładach mięsnych przed świętami brakuje karkówki. Ile świniak by nie miał karkówek, tyle by zeszło. Każda ilość karkówki, ale po świętach styczeń, luty zawsze wszystkie zakłady mięsne mają zagwozdkę, co zrobić z karkówką. Ile może zejść baleronu? Mało. Więc tak wymyśliłem, że zrobię kiełbasę z karkówki. A dlaczego jest niezapeklowana? Przeważnie wszystko u mnie było peklowane. Nie zapeklowałem tego, bo chciałem Wam pokazać, że to rzeczywiście jest karkówka. I tą karkówkę zmielę na FI 12, przez oczko 12 i zapekluję na 1,7%. Także wrzucam to na wilka.
Opa. Wiecie co? Takie ładne mięśnie karkówka. Do mielenia aż przykro. No ale co? Mielimy. Zobaczcie, ładne oczko.
Jak to idzie szybko, co? Moment.
No im większe oczko, tym łatwiej maszynie.
No rady, jak szybko.
No, ładna kiełbaska, piękna kiełbasa. Zobaczcie, piękne mięso. Dobrze. Zapomniałem dodać właśnie, mało istotna informacja. <laughs> Dla mnie może, nie żartuję, dla wszystkich bardzo ważne. Tej karkówki miałem 23 kilo i wołowiny. Wołowiny to źle jest. <laughs> Jezu, co ja mam z tą matmą ostatnio? Wymyśliłem sobie, że, znaczy no tak jak widzieliście w książce było 10% wołowiny. Miało to być 10 i się. Wołowiny jest na 100 kilo, nie? <laughs> Za chwilę wam pokażę, ile powinno być naprawdę. Na 100 kilo 8 kilo wołowiny. To jak chcę zrobić 25, to 2 kilo, nie? <laughs> A ja tu wypchnąłem 8 kilo. Dobra. Dobra. Jest. Jest dokładnie 2,15. O, taka ilość. Oj, Łukasz, Łukasz. Wołowinę zmielimy na 3 mm, czyli 10% niecały. No 10% jak przyprawy dodamy. A karkówki było 23 kilo. I to teraz zapeklujemy. A jak można zapeklować ręcznie? Proszę bardzo, tak. I teraz poproszę sól. Dobra. 40 deko peklosoli.
No ja to rozwaliłem.
No.
A ty nic nie mówisz. No to nie ma z tego strony kantu i dlatego myślałem, że jest najlepiej jak jest mięso drobne, niezmielone. Jest dużo łatwiej. Mógłbym to zmielić
A nie lepiej na mieszałkę to?
na mieszałce, no pewnie, że mógłbym. No ale pokazuję ludziom, <laughs> jak w domach.
A to jest edukacyjny film.
Dokładnie. Jak na przykład ktoś robi w domu, to się robi tak.
A później żona jest taka szczęśliwa, jak mąż w domu tak rozwala.
Kiedyś. Jak co?
Jak tak rozwala mąż w domu. Cały stół.
Nie no, raczej w domu takich ilości ludzie nie robią.
Cały stół uwalony. No fakt, no nie takiej ilości.
Pewnie z 5-6 kilo do 10.
Łatwiej by było w pojemniku to wszystko wybełtać.
No i dobra. Jest to zrobione. Wszystko ładnie się przepekluje. My, kochanie, dokończymy to jutro. A widzowie <laughs> w ciągu będziecie widzieli dalej. No dobra, wrzucamy to do pojemnika z powrotem. I do peklowni.
Ale ty jesteś silny.
Jak?
Ale ty jesteś silny.
Jak jestem silny?
No.
<laughs> Co chcesz? Coś sobie chce pani kupić?
Słucham?
Coś sobie chce pani kupić dzisiaj?
Tak, nowa sukienka poproszę.
Jak?
Nową sukienkę poproszę.
Nową sukienkę. O Boże, ja już. Patrzcie to. Dobra. Mięso mamy zapeklowane, już zmielone. I jutro będziemy robić dalej. Okej, to zaczynamy. Ja oczywiście po swojemu, inspiracja inspiracją, ale i tak Łukasz jak zwykle po swojemu musi zrobić, musi to dobrze doprawić. Tu mamy czosnek granulowany, no. Tak jak mówił Marcin, faktycznie jest czosnek granulowany, no nie wierzyłem.
No bo ty mówiłeś gryz, tak?
No zawsze patrzcie, no pokażę wam, patrzcie, taki jest gryz. To jest czosnek łamany, nie mielony, tylko łamany, gryz to się nazywa.
Ale pachnie mocno.
No jest czosnek mielony, ale że czosnek, mówię, zapytałem się, jest zgranulowany? To się okazuje, że jest. Nie wiem, no zaraz będzie. Tego mięsa jest 25 kilo.
Przesypałem, miało być 40 gram, sypałem 50. No dobra, 55 nawet. Dobra, będzie. Czosnku nigdy nie za dużo. Właśnie. A propos czosnku, może teraz kilka słów o czosnku.
Czosnek to prawdziwy skarb natury, znany od wieków jako naturalny antybiotyk. Dzięki zawartości alicyny działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i przeciwgrzybiczo, wspierając odporność organizmu. Regularne spożywanie czosnku pomaga obniżyć ciśnienie krwi, poziom cholesterolu oraz chroni serce. Jest także silnym antyoksydantem, który zwalcza wolne rodniki, spowalniając procesy starzenia. Dodatkowo wspomaga trawienie, działa przeciwzapalnie i może pomóc w walce z przeziębieniem. Warto włączyć czosnek do codziennej diety, by cieszyć się zdrowiem w naturalny sposób. Wszystko jasne, czemu Łukasz wygląda tak młodo. Nie ma dnia, żeby nie jadł czosnku. Najbardziej kocham masło czosnkowe, które robi na okrągło. I nie pytajcie, jak od niego pachnie.
Jak już usłyszeliście, zobaczyliście, czosnek to jest coś wspaniałego, więc trzeba go sypać. Nawet jak go przesypiecie, to jest 50 gram, na te 25 kg nie zaszkodzi. Czosnku nigdy nie za wiele. Dobra, mamy czosnek, tarujemy. I teraz kolejna przyprawa był pieprz. 15 deko na 100, a ja wsypię 40 gramów na te 25 kg, czyli wychodzi 40 razy 4, 16, no czyli nie dużo więcej. Jak mi się nie przesypie. No i mi się przesypało.
No to
45. No, słuchajcie. O pieprzu w kolejnym filmie.
będzie od serca.
Tak jest. No i dobra, i teoretycznie to byłyby wszystkie przyprawy. Ale tak czegoś mi brakuje, więc wymyśliłem sobie, że damy gałka muszkatołowa. Ile to sobie wpisałem? 20 gramów. To tu mamy 10.
Ale ty ryzykujesz, powiem ci.
Nie, nie ryzykuję. Uwierz mi, nie ryzykuję.
Jesteś przekonany?
Tak. A może i faktycznie 10 gramów wystarczy?
No, można tego sobie już oszczędź.
10, dobrze. I czarnuszka ziarno. To już całkiem grubo idziemy.
Czarnuszka jest specyficzna.
Tak, dosyć mocna. Ale jeszcze nie jadłem kiełbasy z czarnuszką i postanowiłem, że taką sezonową kiełbaskę będziemy mieli z czarnuszką, no bo to kiełbasa hutnika będzie typowo sezonowa.
No, może być ciekawa.
I tutaj to...
Czarnuszkę można zastąpić też kminkiem, też na pewno byłoby dobry.
Ale to już co innego będzie. Z kminkiem już była kiełbaska.
Jaka z kminkiem jest?
A sypałem. Nie oglądasz naszych filmów?
Patrz, już uleciało mi.
Dobra. I też wsypiemy 10 gramów. Niby to pokazuje, że jest to...
Basta, 10 jest.
No, tak wiecie, to pokazuje to 15, ale ta waga nie jest przystosowana do takiego laboratoryjnego ważenia na takie małe ilości. I więc tu może być ze 12-13.
Mhm.
I ja tego bym się trzymał, że tu 15 nie ma. No ale myślę, daję, jak będziecie chcieli coś zrobić, próbujcie, no słuchajcie, no. No to mamy tak, cztery przyprawy. Czosnku wsypało mi się 55 deko, miało być 40.
Czy tak, czy 50? Mhm.
Pieprzu miało być 40, wyszło 45. Gałki muszkatowej 10 gram. No i tutaj między 10 a 15 gram. I te wszystkie przyprawy dajemy do tej kiełbaski. Dobra, wsypiemy to razem teraz, bo tu i tak się wszystko wymiesza. Tak. Tak. I tak. I tak.
Pokaż, co to za miksik.
Zobaczcie, jaka fajna mieszanka przyprawowa wyszła.
No, dominującym zapachem jest czosnek.
Maszyna losująca. No, zdecydowanie, ale czosnku nigdy nie zawiedzie. Tak jak słyszeliście, czosnek ma. To jest nasze dobro naturalne, z którego trzeba korzystać. Idziemy na zakład. Panie przodem. Okej, jest bardzo głośno, bo kutrujemy mięso na parówki. Pan Jacek kutruje. A my w tym czasie, żeby nie tracić czasu, mielimy te 2 kilo wołowiny na trójeczkę. Była mielona tłusta dwójka przed chwilą pewnie, więc wypchniemy to. Odkładamy. Opa! To jest ta nasza karkówka, która peklowała. Peklowała dokładnie 2 dni. No i nasza wołowina. Dobra. Poczekamy, aż kuterek się zwolni i tam będziemy mieszać. Także przerwa na reklamę.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, a jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcamy Cię, byś to nadrobił, nadrobiła. I proszę naciśnij dzwoneczek, a wtedy będziesz na bieżąco. Dziękujemy za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i serdecznie pozdrawiamy.
Kiełbasa hutnicka. Wołowinka.
Na kuterek. Mamy ją zmieloną na trójeczkę, ale nawet nie ma sensu tego kutrować, bo za mało tego jest, to by się nam nie wykutrowało. To była opisana jak kiełbasa podsuszana, a my ją zrobimy podpiekaną. Uwędzimy, wyłączymy parzenie, włączymy suszenie, żeby ją tak podpiec. Ale potem litr wody do umieszania. Dobra. Włączyłem kutrowanie, pardon. Dobra. Przyspieszymy. To nasze przyprawy. Dobra. O, ale to zobaczcie, jak się sztywno zrobiło, bo to 2 dni było. Peklowałem to na stole. Dobra, mieszanie, już się zwątpiłem. Zobaczcie, jakie to jest. Sobie 2 dni sobie czekało, peklowało się. Jak widać, wszystko ładnie się przepeklowało. Jakoś to wtedy umieszałem. Dobra. Ciachu machu. Dobra. Dajmy temu popracować. Niech się wymiesza.
A propos wołowiny, a może byś zrobił tatar do domu, co?
Dobrze. Dobrze, szefowo.
Jesteśmy oboje fanami tatara.
Może z tego zrobimy.
Nie, wolałabym z czystej wołowiny.
Wiecie? Patrzcie. Mięso surowe z pewnego źródła. Śmiało można jeść. I powiem wam już teraz, że ten smak będzie bardzo fajny. Ta czarnuszka jest mało co wyczuwalna.
Czyli bezpiecznie.
Bezpieczna. Ale jest taka inna, no. Przyjemna. Kurde, dobre. W czapce jem, no ale dobra. Na zakładzie nie zdejmuję. Może jeszcze dosypać czarnuszki. Ale fajna, fajna jest doprawiona, będzie smakować. To jestem pewien. Super. Dobra. A ta gałka muszkatołowa robi robotę. Taki trochę daje posmak kiełbasy szynkowej.
Także kiełbasa hutnicka z wołowiną z karkówki. Tam był literek wody, jakbyście pytali. Mięso było peklowane na 1,7%. Dobra, teraz przełączę na chwilę na kudrowanie, bo zawsze trochę zostanie. No i dobra. Możemy? Pusto? A jeszcze trochę. Jeszcze jest twarz od kiełbasy francuskiej, więc ostatnie jelitko, ostatni flak i jedziemy to. No i dobra, jedziemy. Będą między 350 a 400 gram ważyły takie kiełbaski. Jak już dokładnie będziemy wiedzieli, będą już sparzone, uwędzone, to wtedy wrzucimy je na sklep mięsny.com, żebyście mogli zdegustować sobie sami osobiście kiełbasę z karkówki. Kiełbasę hutnicką. To jest osłonka białkowa, kolor karmel, FI 50. Jak myślicie, ta osłonka jest jadalna czy nie? Wiecie, co jest najlepsze? Wszyscy ją zdejmują, a ona jest jadalna. Osłonka białkowa jest jadalna. Chociaż można zjeść, ale równie dobrze można zjeść papier <laughs> celulozę. On jakoś tam super nie smakuje. Dokładnie, zależy kto ma jakie kwasy w żołądku, nie? <laughs> A tutaj taka ciekawostka, zobaczcie. Nasza szynka zapiekana została uwędzona, sparzona, a teraz będzie podpiekana. Ale zostańcie, nie uciekajcie sprzed telewizorów. Zaraz zobaczycie, co tu będzie się działo. Bo to jeszcze nie wszystko. Jeszcze przed upieczeniem tu nasi koledzy zaraz coś będą robić. Zabieramy wszystko na boczek. Tą folię celulozową. Zobaczcie, przez nią też to się wszystko ładnie wędzi.
No i już pokaż. Ta szynka jest ze skórką i z tłuszczykiem. Zobaczcie, ten tłuszczyk ze skórką jest nacięty i podczas pieczenia dzieje się magia, wygląda to przecudnie. Zobaczcie, jaka wprawa. Przemek to już ma taką wprawę. Mógłbyś zawodowo ciąć na stałe. <laughs>
Wzory wycinać.
Wzory wycinać. Zobaczcie, warto zrobić coś takiego sobie nawet w domu. Właśnie, musimy wrzucić, Kajuś, takie marynowane szynki, które będziecie mogli sobie sami upiec, nawet sparzyć w tym. Uwędzić na przykład w wędzarni, później sobie sparzyć w garnku, podpiec w piekarniku i też takie coś Wam wyjdzie, bo na pewno ciężko byłoby kupić taką szyneczkę z tłuszczykiem i ze skórą, więc musimy coś takiego wprowadzić. No i dobra, słuchajcie, mamy wyjechane takie osłoneczki FI 50, kolor karmel, białkowe. Tu mamy nasze parówki cienkie, w jelicie baranim, to mamy nasze serdelki, a i to ta farmerska, o której wcześniej mówiłem, której jeszcze nie było. No i to musi teraz trafić, żeby ładnie nam obeschło, żeby było suchutkie. Później wrzucimy to na wędzenie i na parzenie. Paróweczki będą się parzyć na parze, a to już doparzymy na wodzie, bo jak widzicie inne fi, jedno sparzy się później, drugie dłużej. No i co? Wrzucamy to do suszenia. Chwilę to jeszcze sobie to osadzi się i za chwilę wrzucamy to do suszenia. No i dobra. Do piekarnika podpieczemy to. A ile? To zobaczycie ile dokładnie na filmie z szynką zapiekaną. I czas pokazać, co z tego wyszło. Odcinamy końcóweczki. Jest to niepotrzebne. I jedziemy po długości. Ja już widzę. Okay.
Zobacz, jaka piękna. Jaki piękny kolor. Mam nadzieję, że to uchwycisz, Kaja.
Widać, widać, no wybija się ten taki ciemniejszy kolor to jest. Nie taka jaśniutka kiełbaska.
I co? Fajnie wyszło, nie?
Ładnie wygląda.
Fajna kiełbaska. Oczywiście dostępna na sklep mięsny.com, ale tylko wtedy, jak będziemy mieli karkówki pod dostatkiem. No i też ta kiełbaska nie będzie tania. Dobra, wybaczcie mi, czapki nie zdejmuję, bo jeszcze tu muszę drugą zdegustować. Chociaż jeżeli co, zdejmę. W czapce się nie je. Prawda?
Tak.
Ale to ładnie wygląda, kurczę, naprawdę fajny kolorek. Taki trochę jak jak górnik? Jak to wiem.
A, dla mnie.
Jak francuska. Też taka ciemna nam wyszła. Dobra. Wiecie co? Przesypałem tam czosnek i pieprz. Śmiało można by dosypać więcej, nie uważasz, Kaja?
Uważam, że nie jest przedobrzona, więc może, ale czy ja wiem, czy potrzeba więcej?
Mhm. On jak najbardziej nadaje się na kanapki. A na kanapki proponuję kroić tak. Sobie. Jak będzie cała kiełbaska pod kątem. Wtedy te plasterki będą dłuższe, no.
Że jak kindziuk wygląda.
Ona podsuszana. Właśnie, przecież ta hutnicka tam była podsuszana. Ja już się wrzucę na suszarnię.
Czyli dobrze Ci pomysł podsunęłam. Dobry pomysł Ci podsunęłam.
Bardzo dobry. Bardzo dobry, ale następnym razem dołożę więcej pieprzu. I czosnku też więcej.
Czy ja wiem? Mi smakuje.
No, mocno czuć mięso głównie.
Ale przyprawy też czuć.
No ale kolorek piękny. Dobra, to wszystko. Ja zjem. A tu patrzcie, kiełbaska już czeka, kolejna w degustacji. No i co? Ja Wam życzę wszystkiego smacznego i do zobaczenia. Cześć!
Dobra, koniec marzenia. Wstawaj i mów, jaki prezent.
A, prezent. O, okej. Dobra, mam. Robimy deal. W komentarzach pod filmem piszesz mi temat, jaki chciałabyś, abyśmy poruszyli na kolejnych filmach. Także ja wybieram sobie temat, który mnie zainteresuje, zainspiruje do kolejnych fajnych filmów, a ty dostajesz ode mnie prezent. Także to wszystko, to takie proste. Idę spać dalej. No see ya.